Ja z litewskim ministrem spraw zagranicznych spotykałam się nawet na dziesięć minut, ale właściwie przy okazji każdego wielostronnego spotkania. I nie było możliwości, żeby po prostu jakaś tak gwałtowna sprawa, z jakimi teraz mamy do czynienia, nie była poruszona czy podniesiona. Te stosunki, jak mówię, w sprawach narodowościowych, przede wszystkim sytuacji Polaków na Litwie, dalekie były od ideału i to, tego nie ukrywaliśmy, nikt z nas nie ukrywał. Ale wszystko, co dobrego można było wygospodarować, przepraszam, w Europie Środkowej i Wschodniej, wynikało ze współpracy, nie tylko z Litwą, z Ukrainą, nie z reżimem białoruskim, ale z organizacją niezależną, demokratycznie wybraną Polaków na Białorusi. Wyobraźcie sobie Państwo, że nie wiem, Solidarności narzuci się konieczność pojednania się z O P Z Z-em w stanie wojennym na przykład. A przecież takim ruchem były jakby próby ze strony polskiej dyplomacji pogodzenia Związku Łucznikowskiego Związku Polaków na Białorusi z tym demokratycznie wybranym związkiem. Przecież to nie może działać. Dla każdego logicznie rozumującego polityka jest oczywiste, że, że to jest bezsensowne działanie i tak naprawdę, <clears throat> powiedziałabym, narzucone interesami gospodarczymi przede wszystkim wielkich państw członkowskich Unii Europejskiej, które chciały znieść sankcje wówczas na Białorusi. Czyli co zrobiono? Realizowaliśmy politykę wielkich graczy europejskich ponad głowami Polaków na Białorusi. Polska nigdy sobie na to nie może pozwolić. Po prostu nie wolno nam tego robić. I takich błędów, które podważyły naszą możliwość oddziaływania w regionie, było bardzo wiele. Ja nie chcę w tej chwili Państwu, znaczy operować wielkimi słowami, jeśli chodzi o katastrofę smoleńską. Jak powiedziałam, na pewno najlepszym rozmówcą będzie pan minister Antoni Macierewicz. Ale ja wiem jedno, że wraz ze śmiercią tych osób, które znajdowały się w Tu sto pięćdziesiąt cztery M, skończyła się możliwość takiej realnej gry w Europie Środkowej i Wschodniej, jaką prowadziła Polska. Teraz to już jest po prostu takie meandrowanie, troszeczkę poruszanie się w głównym nurcie polityki Unii Europejskiej. Niezależnie od tego, jak to na zewnątrz jest sprzedawane, to te możliwości P R-owskie są spore.
Będziemy więc zabiegali o wyjaśnienie tego i będziemy zabiegali również o, o powrót do suwerennej polskiej polityki, w której zawsze interesem jest współpraca z państwami naszego regionu, dlatego że wpisanie się w nurt, główny nurt polityki europejskiej szkodzi polskim interesom. Ostatnio zapewne docierały do Państwa informacje o debatach, które były związane z pogłębiającą się integracją w sferze fiskalnej w Unii Europejskiej. Prawo i Sprawiedliwość jest przeciwne temu. Nie chcemy, żeby nastąpiła koordynacja polityki budżetowej, żeby narzucane były wspólne europejskie podatki. Ta integracja, ja nie chcę się wdawać, bo to są bardzo skomplikowane sprawy prawne i, i trudne być może do wyjaśnienia. Ja w tym przedstawieniu nie było powiedziane, czym się w tej chwili głównie zajmuję. Ja jestem wiceprzewodniczącą Komisji do Spraw Unii Europejskiej Polskiego Sejmu. To jest komisja, która zbiera się chyba najczęściej poza Komisją Budżetową do Spraw Finansów Publicznych w okresie, kiedy jest uchwalany budżet państwa. Żeby dać przykład, w ubiegłym tygodniu ta komisja odbyła sześć swoich posiedzeń, mimo że to nie był jakby czas normalnego posiedzenia Sejmu. Tak intensywna jest w tej chwili praca legislacyjna w Unii Europejskiej, pogłębiająca się integracja w dziedzinach, które mogą budzić, <clears throat> przepraszam, naszą wątpliwość. Znaczy sfera fiskalna, czyli podatki, nie ma podstaw traktatowych, nie ma podstaw również polskiej konstytucji, bo polska konstytucja mówi bardzo wyraźnie, że to jest wyłączna kompetencja Rzeczypospolitej Polskiej. Jeszcze póki co nikt nie wyraził zgody, ani w referendum, bo to, to w taki sposób są przyjmowane przecież zmiany konstytucyjne, czy w większości albo większością konstytucyjną w Sejmie. Takiej większości nie ma obecna koalicja rządząca. Więc tych problemów wynikających z wpisania się w główny nurt Unii Europejskiej mamy bardzo wiele. Prawo i Sprawiedliwość w tej chwili poprzez tą ekspercką reprezentację parlamentarną śledzi, monitoruje i stara się komunikować opinii publicznej te sprawy. Będziemy chcieli poprzez no być może współpracę w, w rozprzestrzenianiu takiej informacji poinformować również państwa.
Bo sądzimy, że powrót do aktywnej gry w Unii Europejskiej, takiego rzetelnego, wiarygodnego członkostwa w NATO jest niezbędny do tego, żeby Polska zachowała swoją podmiotowość. Do tego będziemy dążyli w najbliższym czasie. Dziękuję.